Witam Państwa w kolejnym odcinku programu, który ukazuje się pod wspólnym tytułem Ireneusz Jabłoński o pieniądzach, władzy i polityce. Tradycyjnie chciałem zacząć od podziękowania Państwu za życzliwe przyjęcie poprzednich odcinków, zachęcić do udostępniania tego i poprosić o subskrybowanie mojego kanału. W ostatnim odcinku próbowałem sfalsyfikować mit budżetu i budżetologii. Dzisiaj będę chciał rozprawić się z kolejnym mitem, mianowicie tym, czy inwestycje publiczne, czyli rządowe, nakręcają gospodarkę. Mit ten narodził się wraz z publikacją pracy Johna Maynarda Keynesa w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym, pracy, która stanowi jego opus magnus i całej szkoły dzisiaj dominującej na uczelniach ekonomicznych, pracy zatytułowanej Ogólna teoria zatrudnienia, procentu i pieniądza. Odnosząc się do tego mitu, przeanalizujmy trzy najbardziej popularne, najczęściej wymieniane dziedziny gospodarcze, które by miały nakręcać za sprawą inwestycji państwowych całą gospodarkę. Zacznijmy od zbrojeń. Jak powszechnie wiadomo, tutaj muszę dodać, że stosuję cudzysłów, zbrojenia nakręcają gospodarkę. No, gdyby tak było, to kraje dzisiaj zwarte w klinczu wojny, takie jak Rosja i Ukrainy, i Ukraina, powinny kwitnąć. A jak słyszymy, wojna ta wyczerpuje zasoby obu tych państw, nawet, nawet tak relatywnie bogatego w zasoby, jakim jest Rosja. Innym przykładem jest doświadczenie Anglii i Stanów Zjednoczonych z okresu pierwszej i drugiej wojny światowej. Otóż Anglia, która musiała kupować uzbrojenie i amunicję w Stanach, de facto zbankrutowała i z głównego wierzyciela świata stała się jednym z większych dłużników. Natomiast Stany Zjednoczone, które eksportowały broń i amunicję do stron wojujących, oczywiście na tym zarobiły, ale dlatego, że one eksportowały i sprzedawały wyprodukowane przez siebie dobra, w tym wypadku służące prowadzeniu wojny. Jeszcze innym przykładem jest przykład drugiej Rzeczpospolitej, w której to zbudowano cały okręg przemysłowy, w którym głównie produkowano uzbrojenie i wyposażano armię polską, ale efekt tego działania był taki, że w roku trzydziestym ósmym, w październiku tego roku, rząd drugiej Rzeczpospolitej ogłosił memorandum o niezdolności obsługi długu zagranicznego.
Dlaczego? Bo uzbrojenie armii jest rzeczą konieczną ze względów politycznych i bezpieczeństwa. Natomiast jest przede wszystkim ogromnym obciążeniem zarówno budżetu państwa, jak i całej gospodarki. Zatem jest koniecznym kosztem, ale nie prorozwojowym. Drugim ulubionym obszarem inwestycji wspieranych przez budżet jest oczywiście budownictwo. Jak wiemy, znów cudzysłów, wszyscy i wkoło twierdzą, że rozwój budownictwa, w tym budownictwa dotowanego, służy rozwojowi gospodarki. Ale popatrzmy, jaka jest praktyka. Otóż gdyby tak było, to Hiszpania, która w dwa tysiące ósmym roku, w przeddzień wielkiego kryzysu finansowego, miała do sprzedania blisko milion mieszkań, kwitłaby i byłaby wzorem do naśladowania. A tymczasem popadła w ogromne problemy finansowe i gospodarcze, ponieważ nie było nabywców na te mieszkania. Mamy również własne doświadczenie, kiedy to dzisiaj i ostatnie kilka lat mieszkania, nowo zbudowane mieszkania są traktowane jako alternatywne aktywo inwestycyjne i są przede wszystkim przedmiotem inwestycji spekulacyjnych. Ale z tego, że zaparkujemy nasze oszczędności w pustych mieszkaniach, oczywiście niczego nam nie przybędzie. Gdyby prawdą było, że budownictwo dotowane jest kołem zamachowym gospodarki, to wtedy nasze miasta, szczególnie te, które dysponują starymi zasobami, by inwestowały w ich rewitalizację wszystkie pieniądze, jakie mają, bo przecież nakręcałoby to koniunkturę gospodarczą w tych miastach. A wiemy, że tak nie jest. Przykłady śródmieścia Łodzi, Warszawy czy Wrocławia dowodzą, że pieniędzy na rewitalizację brakuje, bo te pieniądze musiałyby pochodzić z opodatkowania innych aktywności gospodarczych. W tym miejscu warto przypomnieć anegdotę, którą opowiadał świętej pamięci Krzysztof Dzierżawski, wybitny ekonomista i ekspert Centrum Adama Smitha, który w ten sposób skomentował tak zwany wskaźnik mnożnikowy. Otóż w literaturze, w tym w podręcznikach akademickich, jest napisane, że rozwój branży budowlanej można mierzyć w ten sposób, że jedno stworzone miejsce w przemyśle budowlanym generuje w zależności od tak zwanego wskaźnika mnożnikowego od półtora poprzez cztery, sześć do dziesięciu miejsc pracy w innych branżach. I pan Krzysztof opisał to w ten sposób. Przyjmując średni wskaźnik z tych podręcznikowych, na przykład na cztery, należałoby oczekiwać, że wraz z tworzeniem jednego miejsca w przemyśle budowlanym powstanie jedno miejsce pracy w przemyśle chemii budowlanej, jedno miejsce pracy w przemyśle drzewnym, jedno miejsce pracy w przemyśle A G D, bo te mieszkania trzeba wyposażyć, i wreszcie jedno miejsce pracy w przemyśle spirytusowym, bo taka specyfika branży.
I wreszcie trzeci obszar to jest budowa infrastruktury komunikacyjnej, przede wszystkim drogowej, ale również portowej. Gdyby to było przedsięwzięcie nakręcające gospodarkę, to wtedy mosty powinniśmy stawiać na Wiśle nie co pięćdziesiąt czy czasami nawet sto kilometrów, tylko co dziesięć. I wtedy byśmy oczywiście mieli niebywałą prosperytę. Lotnisk takie jak w Radomiu powinniśmy budować wiele, najlepiej w każdym mieście wojewódzkim, a później nawet powiatowym. I wreszcie autostrady powinny biegnąć nie tylko w poprzek i wzdłuż kraju, ale również na przykład z Płocka do Pcimia, bo do takiej autostrady na pewno dołożyłby się pan prezes Obajtek. Zatem infrastruktura drogowa, komunikacyjna jest konieczna dla usprawnienia właśnie komunikacji, przewozu ludzi, towarów, dla obniżenia kosztów tego przewozu, ale jest podobnie jak zbrojenia koniecznym kosztem. Natomiast per saldo stanowi obciążenie dla budżetu i tym samym podatników. Zatem rodzi się pytanie, czy wobec tego nie należy zbroić własnej armii, nie należy budować mieszkań i nie należy budować infrastruktury drogowej. Odpowiedź jest oczywiście jedna. Należy, ale należy to robić zgodnie z posiadanymi możliwościami, zgodnie z rzeczywistymi potrzebami i pamiętać przede wszystkim, że to jest konieczny koszt funkcjonowania sprawnego i bezpiecznego państwa. Natomiast nie ma w nim nic z prorozwojowych inspiracji gospodarki. Oczywiście można przyjąć, że przemysł zbrojeniowy, jeżeli jest własny, generuje pewne nowe rozwiązania technologiczne, które później mogą być wykorzystane w sferze cywilnej, ale jest to pewna oboczność tego zjawiska, a nie sens jego istnienia. Powtórzmy raz jeszcze. Zbrojenia, mieszkania, drogi są konieczne, ale są kosztem obciążającym gospodarkę. Jednym z najbardziej dobitnych przykładów prawdziwości mojej tezy jest to, co wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych w dobie wielkiego kryzysu i bezpośrednio po nim. Jak pamiętamy z, le- z lekcji historii, wielki kryzys zaczął się w październiku roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego na giełdzie nowojorskiej, która wtedy była zdominowana spekulacyjnymi inwestycjami i przez to zupełnie rozchwiana co do wartości aktywów, które tam były notowane. Odpowiedzią na ten kryzys była polityka New Dealu, czyli Nowego Ładu, Wprowadzona przez prezydenta Roosevelta i jego, jak sam to określił, socjalistyczny rząd, której głównym narzędziem były inwestycje publiczne, takie jak autostrady, parki, zbiorniki wodne, a której konsekwencją było pogorszenie stanu gospodarki w sześć lat po wprowadzeniu tej polityki. Zainteresowanych odsyłam do analizy statystyk opartych na wskaźnikach makrogospodarczych i porównaniu, jak wyglądała gospodarka i finanse publiczne Stanów Zjednoczonych w tysiąc trzydziestym drugim roku, wtedy kiedy obejmował rządy prezydent Roosevelt, i w trzydziestym ósmym. Otóż w trzydziestym ósmym wszystkie te wskaźniki były gorsze niż w trzydziestym drugim. Podobne doświadczenia miała gospodarka brytyjska w latach pięćdziesiątych pod rządami socjalisty Attlee. Zatem rodzi się pytanie, jakie inwestycje mają rzeczywiście charakter prorozwojowy i jakie nakręcają gospodarkę. Tutaj ostatnie dwieście lat rozwoju cywilizacji technicznej i gospodarczej dostarcza jednoznacznej odpowiedzi. Inwestycje w fabryki, przykładem tutaj mogą być nie tylko Chiny, ale Korea Południowa i Irlandia. Inwestycje w przedsiębiorstwa i centra logistyczne, tak jak to ma miejsce na przykład w Luksemburgu czy Singapurze. I wreszcie inwestycje w przedsiębiorstwa handlowe, które pozwoliły biednym krajom wybić się na jedne z najzamożniejszych w świecie, na przykład Holandii czy Hongkongowi. My mamy również własne doświadczenia w tym zakresie, dobre i złe. O tych w części nietrafionych mówiłem już w przypadku zbrojeń. Otóż chcę wyraźnie powiedzieć, że Centralny Okręg Przemysłowy jako główna inwestycja drugiej Rzeczpospolitej obok portu w Gdyni był przedsięwzięciem w sensie cywilizacyjnym i technologicznym trafionym, natomiast w sensie ekonomicznym nietrafionym, ponieważ w C O P-ie zamiast produkować obrabiarki, transformatory i silniki elektryczne, czyli te urządzenia i maszyny, które miałyby służyć dalszemu wytwarzaniu dóbr przemysłowych, wytwarzano końcowe produkty, takimi jakimi były czołgi, samoloty wojskowe czy działa, które oczywiście już nic dalej nie były w stanie wytworzyć. Ale mamy również pozytywny przykład industrializacji kraju poprzez inwestycje rządowe. Myślę tutaj o dekadzie towarzysza Gierka, w której to powstało pięćset fabryk i blisko sześćdziesiąt procent dzisiejszego systemu energetycznego. To, że ten program się nie powiódł, wynikało z absurdalności ówczesnego systemu ekonomiczno-politycznego, który ignorował zysk, a co za tym idzie wartość dodaną. Niemniej te fabryki i kwalifikacje ludzi, który, którzy w nich pracowali, pozostały.
Zatem ten program industrializacji Polski z lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku miał znacznie większy sens niż dzisiejsze inwestycje w lotnisko w Radomiu, przekop Mierzei czy budowanie farm wiatrowych na Bałtyku, które wyraźnie są zainspirowane przygodami Don Kichota i jego wiernego sługi Sancho Brzuchatego. Słuchając i analizując zapowiedzi naszych rządzących, zarówno w Polsce, jak i w wielu innych krajach naszego kręgu cywilizacyjnego, o dobroczynności inwestycji publicznych w tych obszarach, które wymieniłem i wielu innych, należy pamiętać o doświadczeniach historycznych, które tu pokrótce przywołałem, i najzwyklejszej w świecie logice formalnej, bo powtórzmy, gdyby zbrojenia rzeczywiście nakręcały gospodarkę, to należałoby co kilka lat całą amunicję wywieźć na poligon w Drawsku, zdetonować po to, żeby nie ryzykować życia żołnierzy i od nowa zamówić w fabrykach zbrojeniowych. Gdyby budowanie infrastruktury komunikacyjnej miało nakręcać gospodarkę, to należałoby wystawić most co dziesięć kilometrów na Wiśle i być może co dwadzieścia na Odrze. I wreszcie, gdyby przemysł budownictwa miał nakręcać gospodarkę, to należałoby budować mieszkania bez opamiętania. Inwestycje publiczne jako koło zamachowe gospodarki to jest jedna z bardziej rozpowszechnionych i wręcz modnych bzdur, którą od dziewięćdziesięciu lat opowiadają i ekonomiści, i politycy. Dlaczego tak czynią? To pozwolą Państwo, że odpowiem cytatem z książki przywołanego już Krzysztofa Dzierżawskiego Krótki kurs ekonomii praktycznej. Gorąco polecam tę książkę, która jest zbiorem kapitalnych esejów ekonomicznych. Rzecz w tym, że model mechanistyczny gospodarki to jest taki, którego zobrazowaniem jest zestaw kół zębatych albo pociągu składającego się z wielu wagonów i lokomotywy go ciągnącej. Obok dwóch niewątpliwych zalet ma jedną zasadniczą wadę. Jest mianowicie z gruntu fałszywy. W istocie gospodarka ma strukturę mrowiska, nie pociągu. Gospodarka jest fenomenem społecznym, nie fizycznym. Gdyby jednak politycy i ekonomiści przyjęli tę prawdę do wiadomości, musieliby porzucić marzenia o możliwości pozytywnego wpływu na zjawiska gospodarcze. I z tą myślą pozostawiam Państwa na najbliższy tydzień.